Oto trzy boosty, które możemy wrzucać na naszej polskiej mapie z kolegą, czyli Mirażu. Jak chcecie part 2, to mówcie i proszę zostawcie suba, bo chcę to być 500 subów, ale mi się nie wiem, czy w tym roku się na pewno nie uda, więc subskrybujcie. Dobra. Więc pierwsze co... Pierwszy jest boost na Undera, czyli jak rozpoczyna się runda, ten najbliższy, kto jest, to oczywiście ostatnio rozwala wentę, idzie. Oczywiście rzuca smoka na overpassa i ustawiam się tak. Musi być na kucaku lepiej, żeby potem tylko głowę widać, żeby tak było całe ciało widać. Teraz perspektywa terrorysty. No mało to spodziewam, znaczy jak gracie na Fiście wykorzystaliśmy to, to udawało się tak na rundę eko. Teraz jest Apsach, no zero reakcji w sumie, ciężko zauważyć. Jak macie najlepszego respa na B, to biegnijcie, ten pierwszy ci boostuje oczywiście. Oczywiście z close controlem. I zabijamy łatwo rywala, tak. I trzeci jest to na odbicie, kiedy jesteście 1 do 2. No i po prostu jak zobaczycie rywala, w ninja na przykład zabijecie, albo jak jest na sajcie, tak. No oczywiście jest perspektywa terrorysty. No po prostu zabiję go, tak. No i to były trzy boosty, które na naszej polskiej mapie były tak. Dobra. Jeśli chcecie więcej, to piszcie, subskrybujcie.